Sensacyjny wstrząs w Pałacu Prezydenckim. Karol Nawrocki, który jeszcze do niedawna wydawał się politycznym fenomenem, niemal niezniszczalnym w oczach opinii publicznej i pewnie kroczącym przez sondażowe rankingi, właśnie zderzył się z najpotężniejszym kryzysem od początku swojej kadencji. Najnowsze dane opublikowane przez C B O S uderzają z siłą pioruna w dotychczasową strategię wizerunkową głowy państwa. Prezydentura Nawrockiego przestaje być obszarem powszechnej akceptacji, a staje się polem bitwy i głębokiej polaryzacji. Choć otoczenie prezydenta desperacko próbuje zaklinać rzeczywistość, liczby są bezlitosne i nie dają marginesu na błąd. Odsetek osób oceniających działalność Karola Nawrockiego negatywnie wystrzelił w górę, osiągając rekordowy poziom trzydziestu czterech procent. To najwyższy wynik krytycznych ocen od sierpnia tego roku i moment, w którym miodowy miesiąc prezydenta z narodem definitywnie dobiega końca. Co gorsza, ten sondażowy zjazd następuje w chwili, gdy Nawrocki próbuje budować fundację blisko ludzkich spraw i ocieplać wizerunek spotkaniami z dziećmi. Najwyraźniej społeczeństwo przestało kupować tę narrację bezkrytycznie. Czy jesteśmy świadkami początku końca wizerunkowej potęgi Nawrockiego? Zanurzamy się w mroczne kulisy sondażowego tąpnięcia, które może na zawsze zmienić dynamikę polskiej polityki. Aby w pełni zrozumieć wagę tego, co właśnie się wydarzyło, musimy cofnąć się o kilka miesięcy, kiedy Karol Nawrocki był przedstawiany jako postać niemal mityczna, polityk potrafiący łączyć skłócone strony, docierający tam, gdzie inni ponosili klęskę. Jego poparcie było granitowe, a krytyka marginalna. W analizach politycznych powtarzano jak mantrę, że Nawrocki to prezydent nowego pokolenia, który dzięki swojemu stylowi i bezpośredniości zyskał zaufanie grup dotychczas niechętnych polityce. Szczególnym powodem do dumy i fundamentem jego potęgi byli młodzi wyborcy. To oni, wolni od dawnych uprzedzeń, widzieli w nim powiew świeżości. Ten obraz prezydenta jako lidera młodych, otwartego i energicznego, był fundamentem całej strategii pałacu. Dziś ten fundament zaczyna drżeć w posadach, a najnowszy sondaż C B O S pokazuje, że to, co było stabilne, zaczyna zamieniać się w płynne piaski. Analiza C B O S rzuca światło na zjawisko niezwykle niebezpieczne dla każdego urzędującego prezydenta: gwałtowną polaryzację ocen. Choć Nawrocki wciąż może pochwalić się poparciem przekraczającym połowę respondentów, to kierunek zmian jest jednoznaczny i groźny. trzydzieści cztery procent negatywnych ocen to nie jest zwykłe wahnięcie statystyczne, to sygnał, że dotychczasowy komfort wizerunkowy bezpowrotnie się ulotnił. Co najbardziej uderzające, wzrost krytyki następuje przy jednoczesnym, zaledwie symbolicznym wzroście ocen pozytywnych. Oznacza to, że elektorat traci swoją środkową, umiarkowaną część. Osoby, które do tej pory obserwowały Nawrockiego z zaciekawieniem lub po prostu nie miały zdania, teraz masowo przechodzą do obozu jego przeciwników.
C B O S wyraźnie zaznacza, że tak wysoki poziom niezadowolenia nie pojawiał się od wielu miesięcy, co zmienia cały kontekst dyskusji o kondycji tej prezydentury. Dla analityków to jasny dowód. Część społeczeństwa zaczęła postrzegać działania głowy państwa w sposób radykalnie inny niż dotychczas. Każda wizerunkowa wpadka, każdy niegest, jak chociażby afera z brudną limuzyną na Łotwie czy kontrowersyjne wypowiedzi kucharza o zwykłym człowieku, zaczynają pracować na konto negatywnych ocen. Szczególnie kontrastowo obecne wyniki wypadają w zestawieniu z dawnymi nastrojami młodych respondentów. Wcześniej to właśnie oni byli najgorętszymi zwolennikami Nawrockiego, a dziś ten entuzjazm wydaje się wygasać. To rodzi fundamentalne pytania o trwałość poparcia, które do tej pory wydawało się tak silne. Czy pozytywny obraz prezydenta był jedynie efektem braku realnych kryzysów i sprawnego P R U, który teraz, w zderzeniu z rzeczywistością polityczną, zaczyna tracić swoją moc? Dane pokazują, że przewaga ocen pozytywnych nad negatywnymi topnieje w oczach. Choć Nawrocki wciąż utrzymuje się powyżej kreski, różnica nie daje już poczucia bezpieczeństwa. To moment zwrotny od tego, jak prezydent zareaguje na te dane, zależy, czy wcześniejsze wysokie notowania okażą się jedynie krótkim epizodem, czy trwałą cechą jego rządów. Jeśli trend się utrzyma, prezydent nadziei może szybko stać się prezydentem rozczarowania. Wzrost negatywnych ocen o taką skalę rodzi pytanie, czy to dopiero początek dłuższego procesu degradacji zaufania społecznego. Sondaże rzadko bywają rozstrzygające w pojedynkę, ale kiedy najwyższy poziom krytyki od miesięcy staje się faktem, nie można udawać, że nic się nie stało. Nastroje społeczne są niezwykle czułe na każdy błąd władzy, a kumulacja drobnych potknięć może doprowadzić do lawiny, której nie zatrzyma żadna akcja charytatywna. Warto również zwrócić uwagę na piętnaście procent niezdecydowanych, to grupa, która wciąż nie potrafi jednoznacznie ocenić Nawrockiego. To właśnie te osoby będą w najbliższych miesiącach języczkiem uwagi. Jeśli poczują, że prezydentura traci na autentyczności, ich głosy dopełnią obrazu kryzysu. Dla zaplecza politycznego Nawrockiego to czas na brutalną refleksję i zmianę strategii komunikacyjnej. Dotychczasowy styl sprawowania urzędu, oparty na zwyczajności i bezpośredniości, wyraźnie przestał wystarczać, a nawet zaczął budzić irytację, o czym świadczą reakcje na kuluarowe opowieści o jego kulinarnych gustach. Sondaż C B O S to potężny wstrząs dla Karola Nawrockiego i jego otoczenia. Rekordowe trzydzieści cztery procent ocen negatywnych to sygnał, że czarne chmury nad Pałacem Prezydenckim nie są jedynie wymysłem opozycji, lecz realnym faktem społecznym. Stabilność poparcia, która miała być fundamentem jego władzy, zaczęła pękać, a polaryzacja elektoratu sprawia, że każda kolejna decyzja będzie analizowana pod mikroskopem.
Czy prezydent zdoła odzyskać zaufanie, zwłaszcza wśród młodych, czy też ten sondaż to pierwszy krok na drodze do wizerunkowej klęski? Zatem, czy gwałtowny wzrost negatywnych ocen do poziomu trzydziestu czterech procent to definitywny koniec okresu ochronnego dla prezydentury Karola Nawrockiego i sygnał do zmiany całej strategii komunikacyjnej pałacu? Czy fakt, że społeczeństwo zaczyna się tak silnie polaryzować wokół głowy państwa, uniemożliwi Nawrockiemu realizację jego wizji prezydentury blisko ludzkich spraw? Jak te dane wpłyną na pozycję prezydenta wewnątrz jego własnego obozu politycznego, skoro jego największy atut, szerokie poparcie społeczne, właśnie zaczął topnieć? Podzielcie się swoimi opiniami i komentarzami na temat tego sondażowego tąpnięcia.